Dobra.
Dobra, chłopak, nagrywamy.
O, ja jestem wokalista, on jest kurwa grajek.
Nagrywamy. Wokalista Paweł Marek Stępień.
To jest trubadur kurwa Marek Kondrasiwa, ja pierdolę.
Gitara Konrad Siwa. Kurwa, ale piórko mi padło chwilę.
<laughs> Masz kurwa piórka.
Daj to, to jest dobre, okej. <laughs> Gramy. Śpiewamy piosenkę pod tytułem Kupa Jeża, tak?
A ojcze ja?
A ojcze. I Paweł śpiewa i gramy.
Gdzie to mam wejść? Teraz! Nie teraz! Ty ojcze największy, zesrałeś się! Twoja kupa wyszła mi na klatę, Wider to dziwka nie poszedł z nami. Yeah! Wider to dziwka, górnośląska halemba. Wyszła na miasto, wyrżnąłem ją piętą, a drukarka wysrała mi się na klatę, a Bartek wylizał to, a robotyczka wysrała to, wylizała mi ucho, tak samo jak Artur wysrał się, je, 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 je. Ołówek jest zajebisty. Aaaa. Ja pierdolę w dupę się, nie mogę w dupę się, ja nie mogę w dupę, ja nie mogę w dupę, ty są zajebiste, ja pierdolę, dzisiaj wada,
I solo! Koniec! Dziękujemy, to była improwizacja Krzysiu Jędzenek.
To jest zajebista kurwa ołówek, ja pierdolę, firmy kurwa Duracell.